Dzień dobry, mamy sobotę i już mam zatankowany RSM. I zaraz zobaczymy, jak to się wszystko będzie prezentować. Jeszcze przyznam się szczerze, nigdy nie lałem RSM-u. A więc tak, mam wlane niecałe 2000 litrów RSM-u, ale dziwnie mi się z tym jedzie, nie mogę się przyzwyczaić. Nie chciałbym go przewrócić, bo słyszałem, że da się wywrócić opryskiwacz. I widziałem filmiki. W zeszłym roku chyba ktoś też na YouTubie nagrywa taką, o jest, nie Amazonkę, tylko Amazonkę to on sobie teraz kupił chyba Maniura. No ja tam wszystkich YouTube'ów niestety nie oglądam, tak kojarzę. No i nie chciałbym, żeby mnie to spotkało, bo wywalić taki RSM, taki opryskiwacz, to nie są małe koszty. Wiadomo. To nawet jakby nie było, czy duże, czy małe, no to po co, tak? To jest mi niepotrzebne. A więc powoli zbliżam się do pola. Pokażę wam ten rzepak, jak on tutaj wygląda. Dziwnie mi się jeździ, naprawdę jestem jeszcze taki, no niepewny tego. Buja mi tym opryskiwaczem. Staram się uważać. Naprawdę dla mnie to jest takie nowe doświadczenie. I <laughs> jest totalna różnica. Jest totalna różnica, jeżeli ciągniemy przyczepę, a ciągniemy opryskiwacz zalany mniej więcej w połowie. To też jest znaczenie, bo jakby był cały zalany, to on będzie cięższy, ale nie będzie się tak ciecz bujała. A jak jest w połowie zalany, to on taki kapryśny może być. No miejmy nadzieję, że tutaj wszystko... Nie, zresztą gdzie ja mam go wywalić? No musiałbym się dobrze postarać. Gdzieś go bujnąć w jakąś mocną kałużę, w mocny dołek wjechać, żeby się mocno przechylił. Ale ja nie wiem, ile on się może przechylić. Bo to jest właśnie to.
No ale chyba nie tak, no tak się raczej nie przewróci. Nie śmiejcie się ze mnie, naprawdę. <laughs> Nie śmiejcie się. Poniekąd jest lepiej, bo jakbym jechał z opryskiwaczem zawieszonym i bym wiózł ten RSM, to by mi bardziej tłukło, tak? Na traktorze bym to czuł, a tutaj nie czuję tak tego na ciągniku. Ojej. Nie wiem, nie chcę się przekonać, w którym momencie jest to taki punkt krytyczny. No ale myślę, że nie, że tutaj jeszcze sporo by brakowało do tego, żeby on fiknął. Tym bardziej, że wolno jadę. Bo powiem wam, że mi nastraszyli mnie z tym opryskiwaczem, że on się potrafi przewrócić. Ogólnie ciągany, żebym uważał. I nie wiem, jaki jest właśnie ten punkt krytyczny, żeby on się przewrócił. I no trochę takiego mam niepewniaka. Ale nie, no wszystko na razie dobrze, no. Jeszcze jedzie na kołach, nie bokiem. <laughs> Rzepak wygląda tak. Tu jest właśnie dosyć ładny, to jest właśnie to moje nowe pole. A jak jechałem tutaj z RSM-em, to chwilę wcześniej mijałem koleżkę, który mi to pole sprzedał. Tak się złożyło. Nie no, tutaj poprawki nie trzeba robić na badyle. Nie, jest okej. Tu jest okej, tu jest w miarę czysty. Gdzieś tam u mnie, kurczę, wyłazi te badylsko. Na tych wcześniejszych polach. Ale jak tutaj jeździłem, jak jeszcze nie kupiłem tego pola, jak tu widziałem, to tutaj było zboże i nie było tutaj czysto. Tutaj naprawdę było trochę zabadylone. Więc poniekąd mnie to dziwi, że w rzepaku jest tak w miarę. Ale do czego tutaj zmierzamy? Mam wjechać tutaj, tak? Bo to tu miałem 18, a tu mam 21, czyli tak jakby no, tym kołem powinienem po tej ścieżce jechać, tak? Lewym.
Jakoś tak. Tu wjechać. I się ustawić. Koniecznie światła muszę do tego opryskiwacza zrobić. No taka robota to nie robota, jak się jedzie. Warto by było sygnalizować. A nie ma, nie wiem dlaczego nie ma tutaj świateł. To jest dla mnie dziwne. Taki opryskiwacz raczej powinien mieć światła, ale nie ma. Niepokojące jest to. Może były, a nie ma. Dobra, uruchamiamy maszynę, panowie i panie. Jak panie oglądają, to niech oglądają i patrzą. Proszę bardzo. A, tu trzeba pyknąć. Cyk. Do góry. Dobra. No i w końcu to mi dobrze, dobrze wychodzi, bo mam w tą stronę skierowany komputer, a jak miałem tutaj, to nie mogłem tego złapać, bo mi to nielogicznie wychodziło, nie? A teraz jak jest w tą stronę komputer i w tą stronę opryskiwacz, to łatwiej mi się połapać. Oj, dobra, muszę chwilę sobie obliczyć, co mam tutaj ustawić, bo to też muszę sobie poustawić, bo mam kryzy. I tu muszę sobie ustawić inne, tak jakby dysze. Zaraz wracam. Dobra, zrobiłem sobie symulację prędkości, żeby zaczęło lać. Ja go sobie przelałem. Płynem. Dobra, wszystkie leją. Zdaje się, że już jest RSM rozlany. Że już przez przewody przeszedł. Taką mam przynajmniej nadzieję. Cyk.
Ej, ładnie idzie. Ładnie idzie. No, tylko te dysze muszę poprawić. Nie wszystkie leją idealnie. A ja bym chciał, żeby lały idealnie. Nie, już mi się podoba ten opryskiwacz. Zobaczcie. Nie wiem, czy na głowie, jak miałem kamerę, to było widać. Zobaczcie. To ja sobie leję 400 na hektar RSM-u 32. Zobaczcie, dodam gazu. Trochę się zwiększy, ale już koryguję. Ujmę gazu. Widzicie? Skacze. To wszystko chodzi, to wszystko pracuje. Tylko czy dobrze pracuje? Zdaje się, że tak. No. Jak nie, to będę kosił po 6 ton rzepaku, jak mi wleje 800. <laughs> Nie no, świry. A tamtą dyszę bym sprawdził. Żeby ona tak paskudnie leje. Tamte dwie bym sprawdził. To które to są? Dobra, wiem. Co tu piszczy? Co tu piszczy? Hola, hola! Co to za piszczenie? Pompa piszczy? Czy osłona piszczy? Jak pompa piszczy, to niedobrze. Tak myślałem, kryza się przesunęła.
Dobra, tutaj znowu mi piszczało, ale to wychodzi na to, że to osłona wałka piszczy. Całe szczęście. Bo jakby to pompa była, to już normalnie byłbym wściekły. Wściekły. Zobaczcie, tutaj trochę niżej jest. Tutaj już trochę niżej jest. I zaczynam siadać delikatnie. Ale delikatnie, to nie jest tak, że tutaj nie przejadę, ale jeszcze przejdę. Zobaczę. O! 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 <laughs> Ty, coraz, coraz lepiej się robi. No, pięknie. Pięknie. <laughs> Nie no, pięknie, pięknie. Tutaj trochę niżej jest i już pod butem czuć. Ale myślę, że powinienem przejechać. Myślę, że powinienem przejechać. No nie sądziłem, że tutaj tak będzie. Ja wiedziałem, że tu jest niżej. Jeszcze tego pola nie znam tak naprawdę. Ale tak z tego, co widziałem, to wiedziałem, że jest tu niżej. Ale myślałem, że już tutaj jest ok. Jest w miarę sucho. To nie jest tak do końca sucho. No zobaczmy. I tutaj to jest masełko. Nie no, musi ta osłona tak piszczeć. Ja to patrzę, czy się nie zapadam. Nie, nie jest najgorzej. Teraz sobie wycofam. Nie, jeszcze nie. Muszę go wyprostować i sobie tam wcofam po prostu i naleję jak człowiek. Nie będziemy popeliny odwalać.
Chodzę z miarką, bo mi się tu co chwilę nie zgadza. I wyszło mi, że to mi się pole zwęża i tak no nie pasuje mi, nie? No co jest? Tą sekcję muszę jeszcze zamknąć. Oj, pierwszy raz na tym polu. Pryskam pierwszy raz tym opryskiwaczem. W zasadzie to RSM leje, ale to się nic nie różni. No i widzicie, trzeba poznać wszystko. No to dobrze, że tak zobaczyłem i mówię, no coś mi to z tej strony już się za blisko zrobiło. Jestem na kolejnym polu i zobaczymy, jak skończę. Zobaczymy, ile mi zostanie RSM-u i czy w miarę dobrze to wyszło. Póki co tak na oko wychodzi, że dobrze leje. Co nie, psisko? No, dobrze leje, tak? Dobrze leje, tak. No mówię, niektóre dysze nie leją na trzy strumienie, co mnie trochę niepokoi i mi się nie podoba. Tutaj wszystko jest w porządku. O, ale tu mi hektarów nie policzył. Dlaczego on mi nie liczy hektarów? Dlaczego on nie liczy hektarów? O nie. O nie, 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 nie. Bardzo nieładnie. Gdzieś coś mi musiałem kliknąć. A liczy. A nie. Nie liczy. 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 Dobrze liczy, dobrze.
Póki co nie mam zastrzeżeń. Żadnych. Wszystko ładnie idzie. Poza tym, że tutaj dużo badyla jest. No i tak jak mówiłem na jakimś wcześniejszym filmie, niby pryskane, a rośnie. Dlaczego to rośnie? Ciężko mi powiedzieć dlaczego. Nie jestem z tego powodu zadowolony, wręcz przeciwnie. Ale to chyba oczywiste. To chyba oczywiste, tak? No to się odbija, mocno się odbija na plonie. No dobra, skończyłem. I na niecałe 4,5 hektara oszukał mnie 10 arów. Nakładki i takie tam. Myślę, że tutaj jest całkiem ok, bo jak ostatnio prykałem, <laughs> zdarza się, nie? To tutaj dobrze mi wyliczyło, więc to po prostu jakieś nakładki, gdzieś tam może nie wyłączyłem opryskiwacza. No i tak to się właśnie złożyło, ale ogólnie widzę, że jest dobrze. Jest bardzo dobrze. I teraz tak, ile 1780 litrów mi wlał. To zaraz sobie policzę, ile mi tam wyszło. Ile mi zostało. Niecałe 200 mi zostało. Zaraz zobaczymy, czy to w ogóle się zgadza. Dobra, wyszło mi tak. Tak sobie zapiszę. Wyszło mi, że po 417 litrów RSM-u wylałem na hektar. Po 417, sporo.